Marcin Janota, witam i zapraszam na Minął Tydzień Flesz w telewizji Mysłowice. W całej Polsce rośnie liczba osób zakażonych koronawirusem. Województwo śląskie to region, gdzie najwięcej codziennie notuje się nowych przypadków. A jak sytuacja wygląda w Mysłowicach? Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Katowicach informuje, że w naszym mieście do piątku siódmego sierpnia potwierdzono ogólnie sto czterdzieści dwa przypadki zakażenia. Aktualnie trzydzieści siedem osób jest poddanych kwarantannie domowej. Z powodu podejrzenia zakażenia koronawirusem hospitalizowane są dwie osoby. Jest również stu osiemnastu ozdrowieńców. Trzy osoby zmarły. Mysłowiccy policjanci uratowali mężczyznę, który zamierzał skoczyć z mostu Niepodległości. Stróże prawa w ostatniej chwili odciągnęli dziewiętnastoletniego mieszkańca Sosnowca od barierek i zapewnili pomoc do czasu przyjazdu karetki pogotowia. Decyzją lekarza mężczyzna przewieziony został do specjalistycznego szpitala, gdzie zapewniono mu właściwą opiekę i pomoc. Problemy Miejskiego Zarządu Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach narastają od lat. Pokłosie tego widzimy w zdewastowanych lokalach, klatkach schodowych czy nawet zapadających się budynkach. Sytuacja co prawda ulega poprawie, ale i tak jest to kropla w morzu potrzeb miejskich zasobów mieszkaniowych.
My mamy w tej chwili piwnice, które są zalewane fekaliami, są załamane kratki ściekowe, dachy się sypią, kominy spadają z dachów, są uszkodzone rynny, klatki schodowe są tak zrujnowane, że nadają się tylko do kapitalnych remontów. I jak po wojnie przejęliśmy substancję lokalową i my rozpoczynamy od zera remonty, żeby te kamienice doprowadzić do jakiegoś stanu, który nie zagraża życiu i bezpieczeństwu.
Skąd w takim razie wieloletnie zaniedbania?
M Z G K przez lata to była polityczna przechowalnia, więc mamy dzisiaj efekty tego, tych zaniedbań, tego kadrowego chaosu. Dzisiaj ludzie, którzy doprowadzili do takiej ruiny substancję lokalową, czyli poprzedni dyrektorzy, poprzedni prezydenci, próbują do mnie w jakiś sposób kierować swoje żale, a oni doprowadzili do ruiny naszą substancję lokalową.
W jaki sposób władze spółki próbują ratować sytuację?
Poczyniliśmy ogromne oszczędności na pracownikach, ponieważ był przerost administracji. W tej chwili pani dyrektor zrobiła porządki kadrowe. Mamy dość duże oszczędności na firmach zewnętrznych, które wykonywały bardzo źle usługi dla M Z G K, dla miasta. W tej chwili uwolniło nam się dość dużo pieniędzy i małymi kroczkami wydostajemy się z tych czeluści.
Choć sytuacja jest bardzo trudna, udaje się zmieniać oblicze zniszczonych budynków i terenów wokół nich.
W ostatnim czasie wyremontowaliśmy dwie klatki schodowe, to jest Oświęcimska cztery i Grunwaldzka dwadzieścia dwa.
Kompleksowo wyremontowane klatki z wymianą sieci elektrycznej, oświetlenia, pomalowaniem.
Wyremontowano także pod klucz pięć mieszkań przy ulicy Robotniczej i Oświęcimskiej, a dwa kolejne zostaną oddane do końca roku. Priorytetem jest także budowa wiat śmietnikowych.
Te wiaty teraz dopiero powstają, a śmietniki stały całymi latami przy skwerach, na placach zabaw, pod oknami ludzi, którzy mieszkali, musieli wąchać fetor wydostający się z tych pojemników.
W ciągu ostatnich dziesięciu miesięcy udało, udało się dziesięć takich wiat posadowić i no, to jest taki dosyć duży sukces ze względu na to, że e, przez lata te wiaty były tematem, można powiedzieć, tabu e, i nic w tej kwestii się nie działo.
Jednak jednym z najbardziej istotnych problemów M Z G K jest duża ilość pustostanów, których stan techniczny jest coraz gorszy. Idealnym tego przykładem jest kamienica przy ulicy Towarowej siedem A, która grozi zawaleniem.
Jest to budynek, który zasadniczo od dwudziestu lat, można powiedzieć, straszy, a na tą chwilę już grozi zawaleniem. Jest to dosyć duży budynek, dużej kubatury. Wystąpiliśmy do powiatowego inspektora budowlanego o, można powiedzieć, taki nakaz wyburzenia tego budynku, który pozwoli nam przyspieszyć całą procedurę.
Bolączką M Z G K jest także narastające zadłużenie lokatorów, które przekracza już pięćdziesiąt milionów złotych. I dlatego też problemy spółki i poprawa jakości lokali komunalnych nie zostaną rozwiązane w ciągu kilku, a kilkunastu lat.
Staramy się robić wszystko, co w naszej mocy, żeby ci mieszkańcy w godnych warunkach zamieszkiwali, ale to potrwa co najmniej piętnaście lat.
Do Mysłowic zawita po raz kolejny duża impreza siatkarska. dwudziestego ósmego sierpnia w Parku Słupna rozpocznie się finał Orlen Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej. To wielkie wydarzenie zapowiedziała dzisiejsza konferencja prasowa, która odbyła się w Szybie Bończyk. Na czterech boiskach zobaczymy rywalizację czołowych zawodniczek oraz zawodników w Polsce. W turnieju wystartuje łącznie czterdzieści par, które będą toczyć pojedynki o miano Mistrza Polski w siatkówce plażowej.
Jeżeli chodzi o, o sport na, na najwyższym poziomie w Mysłowicach, wracamy, wracamy do miejsca, które tak naprawdę jest do tego no, idealne.
Infrastruktura Parku Słupna nieraz udowodniła, że świetnie się nadaje do organizacji wielkich wydarzeń siatkarskich.
Były Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy młodzieżowe, były finały Mistrzostw Polski. W ubiegłym tygodniu mieliśmy półfinały Mistrzostw Polski kadetek i kadetów. Od jutra zaczynają się finały Mistrzostw Polski. No i wakacje zakończymy finałami seniorskimi.
Tu grali najlepsi ludzie na świecie i chyba to jest najważniejsze dla Mysłowic.
A jednym z nich był obecny na konferencji Jakub Szałankiewicz, który właśnie w naszym mieście zdobył pierwsze Mistrzostwo Świata.
Cieszę się, że mogę wrócić tutaj do Mysłowic, ponieważ Mysłowice zawsze dobrze wspominam, ponieważ zdobyłem tutaj pierwszy medal Mistrzostw Świata w dwa tysiące siódmym roku.
Y, Mam nadzieję, że w tym roku, jakbym zdobył medal, uda mi się go odebrać osobiście, bo wtedy zabrakło mi sił i musiałem dostać y, kroplówkę w szpitalu.
Choć mistrzostwa odbędą się podczas wciąż panującej epidemii, to organizatorzy przygotowani są na to, by przyjąć kibiców na trybunach, zachowując wszystkie obowiązujące obostrzenia.
Przygotowujemy się na chwilę obecną i mam nadzieję, że nic się nie zmieni do tego, że zawody się odbędą z publicznością. Chcemy, żeby ten nasz stadion się zapełnił, oczywiście zgodnie z wszystkimi wytycznymi. Natomiast wydaje mi się, że te procedury, które podpatrzyłem i te procedury, które już w Mosirze mamy, są wystarczające do tego, żeby było bezpiecznie na zawodach.
Zacięte pojedynki, efektowne akcje i wiele innych niespodzianek dla kibiców już w ostatni weekend w Parku Słupna. W czwartek, szóstego sierpnia, Urząd Miasta Mysłowice podpisał umowy promocyjne poprzez sport z dwoma mysłowickimi klubami. Dzięki temu klub Silesia Volley otrzyma sto tysięcy, a Unia Kosztowy pięćdziesiąt tysięcy złotych na swoje działania.
Liczę na to, że środki zostaną dobrze wydane. Cieszę się, że młodzież i troszeczkę starsi sportowcy z tych dwóch klubów będą mogli korzystać z miejskich pieniędzy i rozwijać dalej swoje sportowe możliwości.
A jak kluby wykorzystają dofinansowanie ze strony miasta?
Będziemy grali już dwudziesty pierwszy sezon w rozgrywkach na poziomie Polskiego Związku Piłki Siatkowej. No i te sto tysięcy pomoże nam ten, tą ligową do, drużynę utrzymać w rozgrywkach. Te pieniążki i te, te nasze działanie pomoże w promocji Mysłowic na terenie całego kraju i nie tylko.
pięćdziesiąt tysięcy pozwoli nam na złapanie troszkę oddechu. Cały obiekt musimy utrzymać sami i poprzez sport, poprzez najwyższą ligę w mieście, którą mamy, czwartą, jeśli chodzi o sport seniorski, będziemy wizytówką z piłki nożnej, mamy nadzieję, dla całego miasta.